Dobra, już wysyłaj ksewy, wysyłaj już swoją formułkę. Siema wszystkim. Ogólnie widzowie, to w pierwsze dziesięć minutek widzowie się chyba gromadzą, tak myślę. Elo wszystkim bardzo, elo, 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 elo. Elo, elo. Widzowie, elo, elo. Nie, ale może wysyłać jeszcze kilka minut. E, Kiruś po prostu spamić Discordem. Jeszcze może kilka sekund. Jak coś macie kod, możecie dołączać. Albo w sumie nie będziemy teraz grali z widzami, bo mało jest osób na streamie aktualnie. Ajdź, mogłem pierwszy w sumie zaatakować. My bad, my bad. Ej, widzowie, wyświetlam się w Brawl Stars temat, zobaczcie. Ha. Ej, wyświetlam się, ale że dwie osoby w dwie minuty, tak słabe statystyki. E, szkoda.
Elo, dasz suba? Daj subika, Kuba Kosa, bo widzę, że jesteś nowy. Co? Jesteś dwudziesty pierwszy, ale to jesteś jedynym Polakiem? Ale to trochę tak słabiutko. Trochę tak słabiutko, że jestem jedyny. A w sumie, bo nikt mnie nie widzi, jestem na dwudziestym pierwszym miejscu. Widzowie, dajcie łapeczkę, żebym był pierwszy. Dajcie łapeczkę, żebym był pierwszy. Bo muszę być w topce. No i dlatego są łapki, żeby pozycjonowały live'y. Ale nie wiem, czy dam radę. Ale widzowie, że trzy osoby? Cztery osoby w pięć minut, takie statystyki? Takie? Ale nie wiedziałem, że takie będą statystyki, to nie musiałem odpalać w sumie live'a. Aj. Ja nie oddaję subów, bo to są puste. Dobra, oddam tego suba. Tylko po rundzie. Tylko jak nie zaliczy, to przepraszam, bo mam ponad dziewięćset subskrybentów, których subskrybuję po prostu. I może po prostu być... Dobra, już mogę dać. K U B A K O S A. Daję suba. Już. Ale nie wiem, czy sub poleciał.
Czy ale tak słabe statystyki. Przypominam nowym osobom o zasubskrybowaniu kanała, kanału. Widzieliście, co zrobiłem, widzowie? Widzieliście, co ja zrobiłem? Widzowie, widzieliście, co ja zrobiłem? Przecież to było amazing! Co ja zrobiłem? Rozwaliłem wszystkich! Ale widzowie, co ja wtedy zrobiłem? Jestem szesnasty, to fajnie. Zostawcie jeszcze łapeczkę, żeby być tak czwarty, max dziesięć dzisiaj. Witam siedem osób. Jak ktoś jest nowy, zostawcie subika, łapeczkę. Jesteśmy szesnaści, to bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Zostawcie łapeczkę. Aha, PogChamp, jesteśmy czternaści. Pog, zostawcie łapę. Dla zasięgu, żebyśmy byli tak max dziesięć, to jest aktualne starania się nasze. Nie, max dwa. Ma, musimy być drudzy albo czwarci. Maksymalnie czwarci musimy być dzisiaj. Widzowie, jak tak dalej będzie, to wbijemy milion subów nawet. <laughs> Żartuję. Będzie friendly? Tak, za chwilę. Zostawcie jeszcze suba, przypominam wam, widzowie. I zostawcie łapeczkę i nie wychodźcie z live'ika, udostępniajcie live'ika, będzie miło bardzo. A, idź dwudzieste.
Bad. Ale że suby teraz? Dobra, kończę live'a.